Są takie momenty w życiu, gdy wszystkie drzwi wydają się zamknięte. Próbujesz porozmawiać, nikt nie słucha. Obierasz nowy kierunek, nic się nie rusza. Wysyłasz CV, modlisz się, szukasz znaków, planujesz, a życie odpowiada ciszą i ta cisza boli. Boli jeszcze bardziej, gdy nie masz już 20 lat. Gdy czas przyspiesza, a pytania stają się głębsze. Czy mam jeszcze szansę? Czy Bóg o mnie zapomniał? Czy przegapiłem swój moment? Prawda jest taka, że stanie przed zamkniętymi drzwiami może boleć naprawdę. Ale jest coś, o czym mało kto mówi. Cisza Boga to nie Jego nieobecność. To przygotowanie. To jak ciąża w ciemności. Na zewnątrz nic się nie dzieje, ale wewnątrz coś się tworzy. Z czasem, troską i celem. Billy Graham mówił, że wiara to nie przekonanie, że Bóg zrobi to, czego chcemy, ale zaufanie, że On wie, co robi, nawet gdy my nic nie rozumiemy. To zaufanie rodzi się dopiero po wielu ranach. W ciemności uczymy się czuć, a nie tylko widzieć. W ciemności uczymy się ufać, a nie tylko kontrolować. Jeśli teraz wszystko wydaje ci się zamknięte, weź głęboki oddech. Może to nie koniec drogi, ale przedsionek odpowiedzi. Jesteśmy przyzwyczajeni do szybkich odpowiedzi. Klik i jest. Telefon, wiadomość, decyzja. Dlatego czekanie tak boli. Zwłaszcza gdy w grę wchodzi coś, na czym naprawdę ci zależy. Ale Bóg nie działa według naszego zegarka. Jego czas jest inny. Nie spieszy się, bo zna drogę. Nie odpowiada od razu, bo widzi to, czego my jeszcze nie potrafimy dostrzec. W Biblii często widać, że Bóg pozwala ludziom czekać. Abraham czekał dziesiątki lat na syna. Mojżesz spędził 40 lat na pustyni. Józef siedział w więzieniu, zanim Bóg wyniósł go na szczyt. Czy to była kara? Nie. To była formacja, bo opóźnienie to nie odmowa. To proces, który nas przygotowuje. Wewnętrznie, głęboko, trwale. W czasie czekania Bóg kształtuje charakter, uczy pokory, cierpliwości, zaufania, oczyszcza motywację. Sprawdza, czy naprawdę chcemy tego, o co prosimy, czy tylko uciekamy od bólu. Czasami myślimy, że Bóg się spóźnia, ale On po prostu buduje naszą zdolność, by udźwignąć to, co dla nas przygotował. Jeśli więc czujesz, że nic się nie dzieje, spójrz głębiej. To nie jest strata czasu. To święty czas ukrytej przemiany.
Nie każda otwarta drzwi to dar od Boga. Nie wszystko, co przychodzi łatwo, jest dobre. I nie każdy skrót prowadzi we właściwym kierunku. Czasem jesteśmy tak zmęczeni czekaniem, że chwytamy pierwszą okazję, jaka się pojawia. Nowa relacja, oferta pracy, szybkie rozwiązanie, które obiecuje ulgę. Ale ulga to nie to samo, co pokój. Czasem to, co wydaje się błogosławieństwem, później okazuje się pułapką. Bóg nie otwiera drzwi tylko po to, żeby coś się w końcu ruszyło. On otwiera drzwi, które są zgodne z twoim powołaniem, z twoją duszą, z Jego planem dla ciebie. Jeśli coś przychodzi szybko, ale zostawia cię z niepokojem, zatrzymaj się. Jeśli musisz zrezygnować z siebie, żeby przez to przejść, to nie jest droga od Boga. Nie chodzi o to, by bać się każdej decyzji. Chodzi o to, by rozpoznać różnicę między tym, co łatwe, a tym, co prawdziwe. Diabeł też potrafi otwierać drzwi, ale tylko Bóg otwiera te, które prowadzą do pokoju, wolności i sensu. Dlatego nie śpiesz się. Nie każda otwarta droga jest odpowiedzią. Nie każdy skrót to zbawienie. Niektóre rzeczy warto przegapić, by nie przegapić tego, co naprawdę ważne. Czasem życie nie pyta o zgodę. Po prostu zatrzymuje cię nagle. Chorobą, utratą pracy, kryzysem w rodzinie, zmęczeniem duszy i czujesz, jakby wszystko się zatrzymało. Jakbyś spadł z torów, które znałeś przez całe lata. Ale może właśnie o to chodziło, bo Bóg często mówi najgłośniej, gdy my wreszcie milczymy. A my zazwyczaj milczymy dopiero wtedy, gdy nie mamy już siły walczyć. To zatrzymanie, które na początku wydaje się porażką, może być najgłębszym zaproszeniem. To zaproszeniem do zajrzenia w siebie, do zadania pytań, które odkładałeś latami, do usłyszenia głosu, który był zbyt cichy wśród codziennego hałasu. Bóg nie przestaje mówić, to my przestajemy słuchać. Dlatego czasem musi zamknąć wszystkie inne dźwięki, byś wreszcie usłyszał Jego. Zatrzymanie nie zawsze jest karą, może być darem. Cisza nie zawsze oznacza pustkę. Może być przestrzenią, w której coś świętego zaczyna rosnąć. Jeśli dziś czujesz, że życie cię unieruchomiło, nie panikuj, być może to nie koniec. To początek rozmowy, na którą czekałeś całe życie. Wiara to nie siedzenie z założonymi rękami i czekanie, aż wszystko samo się ułoży. To nie pasywność, to nie rezygnacja. Wiara to działanie, nawet wtedy, gdy nie widzisz jeszcze owoców. Czekanie z Bogiem nie oznacza bezczynności. To czas przygotowania, czas porządkowania tego, co w środku, czas nawracania się z lęku do zaufania. Kiedy modlisz się o otwarte drzwi, pytaj też siebie: Czy jestem gotów przez nie przejść? Czy dbam o to, co już mam? Czy potrafię być wierny w małym, zanim przyjdzie coś większego? To właśnie wtedy, w tym międzyczasie, kształtuje się serce. Boża odpowiedź przychodzi nie tylko wtedy, gdy jesteś gotów ją usłyszeć, ale gdy jesteś gotów ją unieść. Nie da się przyspieszyć czasu Boga, ale można dobrze wykorzystać czas oczekiwania. Czytasz, uczysz się, słuchasz siebie i innych. Modlisz się nie tylko o rozwiązanie, ale o mądrość. Nie siedzisz w miejscu, rośniesz. To jest aktywna wiara. Wiara, która nie czeka na cud, ale sama staje się częścią cudu. Nie każda odpowiedź przychodzi jako grom z jasnego nieba. Czasem Bóg mówi szeptem, w drobnych zdarzeniach, w przypadkowym spotkaniu, w zdaniu, które nagle trafia prosto w serce. Jesteśmy przyzwyczajeni do spektakularnych znaków, ale Bóg najczęściej działa cicho i trzeba mieć uważne serce, by to zauważyć. Cisza nie oznacza, że nic się nie dzieje. To przestrzeń, w której dojrzewają znaki. Małe, delikatne, ale pełne znaczenia. Przychodzą jako intuicja, wewnętrzny pokój, nagła jasność, która nie pochodzi od ciebie. Może usłyszysz coś w modlitwie. Może ktoś powie ci coś, co będzie dokładnie tym, czego potrzebujesz. Może zobaczysz coś, co wcześniej ignorowałeś. I nagle zrozumiesz, Bóg nie przestał mówić. To my często za bardzo hałasujemy, by Go usłyszeć. Ucz się słuchać ciszy. Ucz się pytać, co to może znaczyć. Zamiast dlaczego to się dzieje? Ucz się ufać, nawet jeśli znak nie daje pełnej odpowiedzi, tylko kierunek, bo najpiękniejsze odpowiedzi nie zawsze wyjaśniają. Czasem po prostu prowadzą. A i w końcu drzwi się otwierają, nie z hukiem, nie z dramatem. Czasem nawet nie od razu to zauważasz, ale coś w środku mówi, to jest to, i czujesz spokój, głęboki, cichy, pewny. To nie euforia, to nie impuls, to nie ulga po ucieczce. To coś innego. Zgodność między tym, co na zewnątrz, a tym, co w sercu. Kiedy Bóg otwiera drzwi, czujesz lekkość, nawet jeśli droga za nimi jest trudna. Nie musisz się spieszyć, nie musisz nikomu niczego udowadniać. Masz pewność, która nie krzyczy, ale trwa. Nie wszystko od razu ma sens, nie wszystko jest łatwe, ale coś się układa. Ludzie, miejsca, zdarzenia zaczynają pasować do siebie jak fragmenty układanki. I wtedy rozumiesz, dlaczego inne drzwi się nie otworzyły, dlaczego musiałeś czekać, dlaczego niektóre rzeczy musiały się najpierw skończyć. Bo ta droga była dla ciebie przygotowana, nie szybciej, nie później, dokładnie teraz i dusza po prostu to wie.
Kiedy już wejdziesz przez te właściwe drzwi, coś się zmienia. Nie tylko na zewnątrz, ale przede wszystkim w tobie. Nie jesteś już tym samym człowiekiem, który kiedyś płakał przed zamkniętym wejściem. Wiesz już, jak smakuje czekanie. Wiesz, ile odwagi kosztuje zaufanie w ciemności. I właśnie dlatego, że to wszystko przeżyłeś, rodzi się wdzięczność. Wdzięczność nie za to, że wszystko się udało, ale za to, że Bóg cię nie opuścił, za to, że twoje serce nie stwardniało w bólu, za to, że nauczyłeś się widzieć głębiej. Z tej wdzięczności rodzi się pokora. Już nie oceniasz tak szybko innych. Już wiesz, że każdy niesie swój ciężar, swoje zamknięte drzwi, swoje noce ciszy i właśnie dlatego pojawia się jeszcze coś. Potrzeba, by służyć, by być dla kogoś tym, kim tobie kiedyś zabrakło. Słowem, obecnością, zrozumieniem. Czasem tylko milczącym współczuciem, bo jeśli przeszedłeś przez ciemność i nie zapomniałeś, jak to było, możesz stać się światłem dla kogoś innego. Czekałeś, płakałeś, modliłeś się bez odpowiedzi, zastanawiałeś się, czy Bóg cię słyszy, czy to wszystko ma jeszcze sens. A teraz patrzysz za siebie i rozumiesz, nie tylko drzwi się zmieniły, ty się zmieniłeś. Nie chodziło tylko o to, by dostać to, o co prosiłeś. Chodziło o to, by stać się człowiekiem, który to udźwignie. Człowiekiem głębszym, cichszym, prawdziwszym. Billy Graham miał rację. Bóg otwiera właściwe drzwi. Ale nie wtedy, kiedy my chcemy, tylko wtedy, gdy jesteśmy gotowi. Dlatego dziś, jeśli jeszcze czekasz, nie bój się. Cisza nie znaczy, że Bóg milczy. Brak ruchu nie znaczy, że nic się nie dzieje. I zamknięte drzwi nie znaczą, że droga się skończyła. Może właśnie teraz Bóg pisze w twoim sercu historię, która stanie się nadzieją dla kogoś innego. Zatem ufaj, nawet gdy nie widzisz. Kochaj, nawet gdy boli. Słuchaj, nawet gdy panuje cisza. Bo kiedy On otworzy te drzwi, na wszystko w tobie będzie gotowe, by przejść.